Dobra.
Dobra, no to go.
3, 2, 1, kurna.
Wiesz co, ja się czasami zastanawiam, czy nie lepiej wygrywać.
Jest! <laughs>
Czy nie lepiej przegrywać specjalnie.
Oh yeah, baby. Uff, dobra, no to hop siup.
Zdrowa woda życia doda. No sam dźwięk mi się zrobiło słabo.
Moment. Ja nie chcę! <laughs> Dobra, już.
Aaaa!
A!
Kurwa.
Ale było blisko, było blisko.
Aha, czyli, o Jezu, to teraz ja.
<laughs>
Czekaj, TP, here, LJ. Walczymy sobie na ręce kurczaku, którą dziękujemy za wybudowanie.
Jo.
A ja sobie tutaj piękna Ice Tea.
Które mam nadzieję... Dawno, dawno wody nie piłem, naprawdę. Jak tam? <laughs>
W porządku. A gdzie ty jesteś? Gdzie ty?
Patrza jaka moc.
Ile ci zostało?
<laughs> 3 serduszka. To za zdrowie widzów.
Za zdrowie widzów. Woda mineralna. A ja muszę zmniejszyć ilość w kieliszku.
Jestem głupi, że leję całe.
Przeszło.
Bo to jakoś tak leci samo z siebie, wiesz. Tak więc ja myślę, że kurna, do 20 rund dojdziemy. <laughs>
Dobra, dobra, może mi zabraknąć Ice Tea.
No nie mogę cię w ogóle uderzyć.
Dobra, trzeba to w końcu wypić.
Jezus Maria, przelałem. Nic się nie stało. Tylko teraz jest problem, bo muszę wypić to chyba ze stołu. <laughs> Okej.
Uj. No to co? 3, 2, 1, go.
<laughs>
Serio?
Gdzie w drugą stronę, kurde? O, fuck. A nie, w wodzie jestem.
Oj.
W wodzie to ja gówno zrobię.
Aj, aj, aj.
A, no fuck! Nie, wychodzę z wody. Nie, nie, nie.
Wyrzuciłem cię. Dobra, wepchnę cię do wody, do wody, do wody, do wody, właśnie tam.